Witam wszystkich w moim kolejnym gameplayu z komentarzem, ale tym razem nie jestem sam, bo jest ze mną mój kolega Arkus.
Siema!
No, gramy sobie tutaj w starciu trzech drużyn na mapie Zakład. Mam nadzieję, że wygramy. Nie? Fajnie by było. O, mam gości.
Biegnę do ciebie.
Jest. To jest jeden, jeszcze jeden. Dwóch! O fuck. Wow, ale zwiał.
Plecy, plecy, plecy! Plecy! Uuu, stary! Gościu z karem ciśnie. Uważaj.
Dobra, poczekaj. Ja ten mi ciągle uciekał.
Jest tutaj, jak wejdziesz po schodach, to jest, idzie, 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 idzie. Jest.
Wow!
Dobra, mam go.
On ciągle tam jest.
Uważaj, uważaj, granat, granat, granat.
Uważam, uważam. Jest! Kurna. Nie, zabił mnie.
No zabiłem go.
Jakie kalowce. Aj, plecy. Ale dziwne, że Hammera nikt jeszcze nie wziął.
Fajnie by było, gdybym miał kara.
No tam, ja idę po Hammerka w końcu, bo nikt jeszcze nie wziął.
Ej, to nie wziął hamerka?
Nie. Nie są chyba, nie wiedzą, że on tutaj jest.
O, jest! Maga też nikt nie wziął. Man! Co to było?
I Hammerka, ta Hammer leży po mnie. Weź Hammera.
Widziałem, jak gościu szedł pod tym.
Dobra.
Pod mostkiem.
Dobra. Idzie, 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 idzie. Weź, weź, weź.
Mam dwóch.
Jest. Kalowce zabiłem.
Jest kolejny.
Dobra, żyjesz, człowieku, żyjesz.
Dobra, mam swojego kochanego kara.
<laughs> Hammer kala. Ten jak coś powie. Jest tutaj.
Plecy, plecy.
Zabij go. <laughs> I zaliczyło. Zemsty miał gościu. Kurna. Uciekaj, uciekaj.
Wow, ale cisną. Mogę sobie zostawić tego granata na zemstę.
Czekaj, ja mam szybki wybuch.
<clears throat> Są tutaj. O!
Ale Z. Ale Z, ale to schrzaniłem, nie. Ja nie mogę. Jest, jest, gościu, jest, jest, jest. Dwóch.
O fuck, ale że...
Cofnij się, cofnij się może, bym się odrodził przy tobie. Dobra.
Chodzę tędy.
Nie! O, ale beznadzieja, gościu przeżył szybki wybuch. I mi rzucił granat, nie? Przeżył szybki wybuch.
No jak? No sorry.
Ja nie mogę, ale ten gościu przeżył szybki wybuch. No to jest już śmiechu wart.
No to jest lager to po prostu. Dobra, jestem gościu, widziałem. Jest, jest, jest.
Jest to jedno. No jeny, no. Co to miało być? Wytłukli.
<laughs> Zabiłem go. Wręcz. Jest! Koło kamerka. Plecy moje plecy.
No nie! I asysta.
Koło mi plecy.
O kurna. No niedobrze.
Idzie, jest, już chodzi.
A ten co ciągle z tym pistoletem łazi?
No właśnie, ale piękny headshot. Jest tam kolejny, uważaj. Mam go.
No nie!
Jest tu koło mnie, gościu, jest tu koło mnie. Jest, zemsta!
No nie!
Zemsta!
Nie, nie, nie! Ja nie mogę, no.
<laughs> To się nazywa <laughs> gra zespołowa.
Wszystko mi zabiera.
Mam szybki wybuch, spoko.
Nam jeszcze brakuje dwa medale, których już nie zdobędę. No nie! No nie! Same asysty zostaje, dosłownie same asysty. Idę po hamerka.
No, zabij tych dwóch ostatnich po sprawy.
Ale to zrobiłem? Miodzio. Po prostu miodzio.
O, cisnę.
Dobra, jednego dociupałem. Ale...
O tak!
I koniec. 12 do 6, ja 4 asysty, ja nie mogę. Dobra. To fajnie się z tobą grało.
Sorki, serwer.